Cześć, w dzisiejszym odcinku kolejny samochód z silnikiem hybrydowym. Oto Toyota RAV cztery z roku dwa tysiące dziewiętnastego po montażu instalacji L P G. Po krótkim intro zapraszam do oglądania. Jeżeli film Wam się spodoba, zostawcie zasięgową łapkę w górę. A jeżeli chcecie być na bieżąco z naszymi realizacjami, a jest już ich ponad sto na kanale YouTube, zapraszam do zasubskrybowania naszego kanału. Przypominam również, że filmy mają charakter poglądowy i nie podajemy w nich ceny instalacji L P G. Aby taką cenę uzyskać, należy wypełnić formularz na naszej stronie internetowej w w w kropka gazautomix kropka p l. Klient po montażu instalacji L P G oczywiście otrzyma pięcioletnią gwarancję z limitem stu tysięcy kilometrów, a aby gwarancję utrzymać, należy serwisować samochód raz w roku bądź co dwadzieścia tysięcy przejechanych kilometrów. Gwarantujemy, że nie dojdzie do wypalenia zaworów oraz gniazd zaworowych. Samochód posiada czterocylindrowy silnik o pojemności dwa i pół litra oraz mocy stu siedemdziesięciu ośmiu koni mechanicznych. Układ oczywiście wspomagany jest silnikiem elektrycznym. Jednostka napędowa jest wyposażona również w system dual, czyli podwójne wtryskiwacze benzynowe, które już wiele razy omawialiśmy w poprzednich filmach. Toroidalny zbiornik L P G został zamontowany w miejscu koła zapasowego i ma pojemność sześćdziesięciu dwóch litrów, co pozwala właścicielowi zatankować około pięćdziesiąt litrów gazu. A zawór tankowania w całości został umieszczony pod klapką wlewu benzyny i nie ma potrzeby stosowania adaptera. Spalanie benzyny w tym modelu waha się między sześć a osiem litrów, natomiast my litrażowaliśmy samochód dwa razy po dwieście kilometrów. Pierwsze litrażowanie odbyło się na autostradzie, nie przekraczając prędkości stu dwudziestu kilometrów na godzinę. Spalanie gazu wyniosło sześć osiem litra plus półtorej litra benzyny, a przy jeździe lokalnej samochód pobierał pięć i pół litra gazu plus osiem dziesiątych litra benzyny. I mowa oczywiście o spalaniu na sto kilometrów. Samochód wyposażony jest w nowoczesny napęd na cztery koła A W D I i jest niezależny dla obu osi. Za każdą z nich odpowiada inna jednostka napędowa. Z przodu jest to połączenie benzynowego silnika oraz wspomagającego silnika elektrycznego o mocy stu dwudziestu koni mechanicznych. Za napęd na tylną oś odpowiada niezależny motor elektryczny o mocy pięćdziesięciu czterech koni mechanicznych. RAV cztery to samochód osobowy typu S U V produkowany przez japoński koncern motoryzacyjny Toyota Motor Corporation od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku. Wraz z kolejnymi wcieleniami RAV cztery ewoluowała z miejskiego przez kompaktowego do S U V-a klasy średniej. Od dwa tysiące dziewiętnastego roku produkowana jest piąta generacja. Na świecie sprzedano łącznie ponad dziesięć milionów egzemplarzy modelu RAV cztery. Toyota RAV cztery piątej generacji została zaprezentowana w marcu dwa tysiące osiemnastego roku podczas targów w Nowym Jorku, a jej europejska premiera nastąpiła w październiku tego samego roku w Paryżu. Nowa generacja stała się nieznacznie większa, jednocześnie zyskując nieznacznie krótsze nadwozie. Stylistycznie nawiązuje do konceptu F T A C, Zaprezentowanego w grudniu dwa tysiące siedemnastego roku. Wnętrze w swojej estetyce reprezentuje aktualny styl marki, znany już z modelu C H R. Odznacza się dużym ekranem dotykowym do sterowania systemem multimedialnym i zminimalizowaną zarazem liczbą przełączników. RAV cztery jest pierwszym samochodem, który wyposażony jest w udoskonalony system Toyota Safety Sense. A w dwa tysiące dziewiętnastym roku Toyota RAV cztery uzyskała pięć gwiazdek w testach bezpieczeństwa Euro N C A P. Podsumowując, to kolejna realizacja montażu instalacji L P G do samochodu z silnikiem hybrydowym. A w dzisiejszym odcinku to wszystko. Trzymajcie się, do zobaczenia.